W Miejskim Domu Kultury Koszutka odbył się koncert uczestników warsztatów stepowania, odbywających się we wtorki, środy i czwartki w placówce. Dodatkowo na scenie pojawili się także zaproszeni goście, którzy przyjechali do Katowic z Opola, Krakowa oraz Wrocławia, po to, aby wspólnie wystąpić w ramach wydarzenia Zanurz się w rytmie.
To wydarzenie trwa już ósmy sezon. Jest to spotkanie wszystkich osób, które pasjonują się stepem amerykańskim, pasjonują się tańcem, robią to z pasji, robią to z zaangażowania i robią to poza godzinami swojej pracy, a także jest to ich praca zawodowa. Są to różne grupy, które powstają w trakcie roku, albo spotykają nas na różnych koncertach, albo spotykają się z nami w trakcie różnych festynów, gdzie występujemy i zarażeni naszą pasją przychodzą na zajęcia, podejmują próbę i zostają.
Żeby dobrze stepować, trzeba mieć wolę. Wolę tego, żeby chcieć. Chcieć stepować po prostu.
I się nieźle spocisz i zmęczysz, ale też świetnie odreagujesz, nauczysz się czegoś nowego, no i endorfiny uwolnisz.
Można tworzyć muzykę, można oprócz tego się odnaleźć i oprócz tego, że widownia widzi, jak stepujemy, to również mają okazję to usłyszeć i to jest niesamowite uczucie. Ja uważam, że każdy może stepować w każdym wieku, byle były zdrowe kolana i jak najbardziej warto korzystać.
Yes, I'm a fool, falling in love with you.